Idzie Bobik, idzie, idzie Bobik.
Witamy Bobika.
Chcę ci zrobić zdjęcie.
Proszę uprzejmie. Można puścić, Bobik poodwiedza, bo on jest bardzo towarzyski. Proszę uprzejmie. Zaraz i do Państwa przyjdzie. Dzień dobry Państwu, nazywam się Elżbieta Tarasińska. Jestem prezesem Stowarzyszenia Opieki nad Zwierzętami Lubelski Animals. Działamy już od kilkunastu lat tutaj na terenie Lubelszczyzny. Ratujemy wszystkie porzucone, okaleczone, niechciane zwierzęta. To jest przedstawiciel właśnie takiego porzucenia. I zawsze powtarzamy, że dopóki w schronisku jest jakieś życie jeszcze, to ratujmy je. Nie kupujmy, a opróżniajmy te schroniska i dajmy miejsce, dajmy szansę dla kolejnych tych biedaków, bo na przykład na sytuację obecną mamy w naszej przychodni 17 kotów i 5 psów. Z serca wielkiego przyjmowalibyśmy kolejne, pomagali, ale po prostu nasze możliwości lokalowe nie pozwalają na to. Błagamy ludzi, pokazujemy przez różne środki, prezentujemy te nasze zwierzęta, że są już wyleczone, wysterylizowane, zaszczepione, zdrowe, mają testy przeprowadzone na choroby zakaźne, że biorąc od nas zwierzątko, to tylko trzymać i kochać je w domu. Mimo wszystko ludzie niechętnie je adoptują, wolą kupować, wolą wydawać pieniądze, niż dawać szansę tym, które u nas czekają i tym zwierzętom, które już są w potrzebie. Ściągamy ortopedę, który świadczy nam usługi, bardzo dobry ortopeda, który aż przyjeżdża z Ostrowca Świętokrzyskiego do nas i zabiegi cudowne wykonuje i stawy z metalu wstawia połamanym zwierzętom. Także robimy takie zbiórki i na konto podajemy, że jak ktoś chce, to może nas wesprzeć, na blik, do tej zbiórki wrzucić grosik i w ten sposób sobie radzimy. Schroniska są finansowane przez gminy. One dostają na te cele pieniądze. Organizacje, nie tylko my, ale każda inna musi walczyć o te środki właśnie w taki sposób, jak mówię. Który można przelać te 1,5%, a jak Państwo jeszcze by byli zainteresowani naszą pracą, to możemy się nawet z panią redaktor umówić, możecie nas odwiedzić na tej Kalinie, zobaczyć nasze zwierzaki, w jakich one warunkach żyją, jak my je leczymy. Mamy tam taką stałą bywalczynię, która u nas już pewnie do końca życia zostanie, bo któż zechce kota w majtkach adoptować, prawda? Malutka koteczka przyjechała do nas z Chełma ze złamanym kręgosłupem.
Złożyliśmy jej ten kręgosłup, ponieważ ona ciągnęła cały tył, siusiu bezwiednie i kopkę robiła. Też przyjechał ortopeda, wykonał zabieg scalający. Na tyle był pomyślny, że wróciło unerwienie w odbycie i w cewce moczowej i nasza Ruzia robi siusiu wtedy, kiedy chce i kiedy czuje, natomiast łapki są niesprawne, no i żeby ona sobie nie ocierała intymnymi częściami, bo to i do stanów zapalnych dochodzi, to Róża chodzi w majteczkach. Przepięknego mamy kota Bohuna, którego to jest długowłosy, taki piękny, grafitowy kot rasowy, którego też nie wiemy, czy uciekł komuś, czy ktoś okaleczył, ale w Bychawie chodził od domu do domu i ludzie go przeganiali, ponieważ on śmierdział, on już gnił, uszkodzony miał ogon i wyrwany z kręgosłupa i uszkodzony rdzeń kręgowy, dlatego bezwiednie z niego siusiu się lało kopka, ogon gnił, nóżki gniły, ludzie, nikt nie dał jeść, dopiero jakiś człowiek pochylił się, który adoptował kiedyś od nas zwierzę, czyli miał w serduchu tak dobro dla tych zwierząt, w pudełko go włożył, przywiózł go do nas. No i Bohun ma amputowany ogon, poczucia w nim nie było. Woziliśmy go do Warszawy na tomograf, czy ten kręgosłup uda się coś zrobić, żeby on mógł trzymać kupkę i siusiu. Okazało się, że już nie. No i przepiękny Bohun, prawie wielkości jak Bobo nasz, chodzi w majtach i takich zwierząt u nas jest bardzo wiele. Jest suka bezdomna, która przez 10 lat była psem widmo. Około 100 kilometrów od Lublina żyła i nikt jej nie widział dosłownie. Nastawialiśmy klatki. Gmina nawet sama była zainteresowana tym, żeby sukę odłowić, ponieważ w różnych ekstremalnych miejscach rodziła szczenięta. Były to bardzo liczne mioty, po 12, po 11 szczeniąt. Rodziła w lesie, w norach lisich, w dziuplach zwierzęcych. Ponad 100 udokumentowanych mamy szczeniąt, które od tej suki uratowaliśmy i znaleźliśmy dla nich domy. I w tamtym roku, w październiku jest rocznica, kiedy udało nam się dziką odłowić. Podupadła na siłach i weszła do klatki łapki. To jest taka żywołapka, wstawia się w niej jedzenie, była postawiona w lesie i suka do niej weszła i jest już z nami od roku czasu i dopiero pracują z nią behawioryści i dopiero teraz zaczyna w uprzęży specjalnej być wyprowadzana na dwór.
Zaczyna się uczyć miasta, otoczenia, ludzi, a to był po prostu, no tak jak wilk, dziki pies. I ona u nas żyje, przychodzą ludzie, którzy adoptowali te od nas zwierzęta do naszej przychodni. O, bo właśnie pani zapytała, jak my te środki zdobywamy. Jest to przychodnia dla bezdomnych zwierząt, ale leczymy również komercyjnie. Mamy świetnych fachowców, mamy bardzo dobry sprzęt diagnostyczny i również leczymy zwierzęta komercyjnie. I z pozyskanych środków za leczenie tych zwierząt mamy też dodatkowe fundusze na ratowanie bezdomniaczków. I ci, którzy ludzie od nas adoptowali te zwierzęta i tej dzikiej suni te dzieci, bardzo często są u nas czy na profilaktyce, czy na jakichś zabiegach. No i każdy chce teraz tą matkę zobaczyć, bo jej nigdy nikt nie widział. Także można zobaczyć te zwierzęta u nas, które czekają na adopcję, może komuś czyjeś serduszko skradnie. Także serdecznie zapraszamy. Zobaczcie, co my robimy, na co wykorzystujemy ten grosz, który nam dobrzy ludzie powierzają. Dziękuję bardzo. Proszę. Kalinowszczyzna 46, Stara Kalina. Wynajmujemy lokal w budynku administracji Kolejarz.
Dziękujemy bardzo. To Bobik z panią Elą jeszcze zostaną z nami na chwilę, będzie można pieska pogłaskać. Ja wszystkim Państwu bardzo dziękuję dzisiaj za obecność. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście z nami, jak zwykle.